Siema. Menele Daily 2. Chyba wypadałoby się przedstawić, tak myślę. Jestem Kamil. Nie wiem, co mogę więcej o sobie powiedzieć. W Lola gram. Dużo niestety. Możliwe, że kojarzycie niektórzy. Jak wpiszecie Anterias, to wyskoczę. No i tak sobie uświadomiłem, że robię już na YouTubie, kurczę, od 8 lat filmy. Moje pierwsze uploady są z 2016. Nigdy nie nagrywałem takiej formy, że gadam do kamerki. I jak się dowiedziałem od Nakiego, że słuchaj, Kamil, możesz wziąć udział w Menele Daily, to ja pomyślałem, uhu, bo będę mógł wyskilować potencjalnie coś nowego dla siebie. Niestety też YouTube działa w taki sposób, że jakbym wrzucał na główny kanał i eksperymentował z nowymi formami, to byłaby lipa, bo no YouTube nie lubi, jak robisz różne rodzaje kontentu, które są totalnie niepowiązane ze sobą. Widzę, że mam też straszny problem z patrzeniem w kamerę, ale to chyba wyjebane. W sensie mogę zrobić tak najwyżej. O, i tu dam gameplay jakiś i wtedy nawet nie będzie widać, że nie patrzę w kamerę. Ale na razie nie mam gameplayu. No, z tego, co ustaliliśmy między sobą, to filmy muszą mieć minimum minutę. Ten już tyle ma, więc elo. Możecie w komentarzach pisać, co chcielibyście widzieć. Czy macie jakieś tematy, co bym miał poruszyć, jakieś gierki, co miałbym nagrać. Ja w sumie wszystko mogę tu robić. Może jakiś test kebabów. Teraz to chyba jest modne.